Siema, to znowu ja, Hollow, i dzisiaj już jest czwarty odcinek z mojego świata z Hollowem. Chciałem zaprezentować wam to, co u mnie teraz się zmieniało w ostatnim czasie. No to jedziemy. Jak widzicie, ukończyłem tą wieżę, którą zacząłem robić już i postanowiłem, że będę tu portal do piekła. Wybierzemy się do niego szybko. Muszę wbić z 3 levele, bo chcę zenchantować sobie tutaj broń. Jak widzicie, trochę diamentów zebrałem, chyba 15. Byłem w tej kopalni tam. I strasznie tam długo mi zeszło. Wiecie, muszę tutaj podjeść. Bo teraz jeszcze mogę tutaj paść. A to nie byłoby fajne. Tędy chyba. Okej. Okay. O nie. No. Prawie padłem. Co, on skakać nie potrafi? Ale szczerze, nie obchodzi mnie to. Dobra, nie mam więcej strzał, to muszę iść już. Oj. Nie było źle. Smażona świnia. To jest to, co lubię. Okej. O gast, o Boże. Zostaniesz ty? To jest upierdliwe stworzenie w tym netherze. Jeszcze muszę zabić z jednego moba. Max 2. Dobra. Ale ten gast mnie strasznie denerwuje. Teraz to jest hardcore. Latamy. O, prosiaczki jeszcze. Chcę dostać.
Tak ładnie płacze ten gaścik. Ale dobra. Tyle dobrego. Więcej nie potrzebuję. Dobra, wracamy do mojego świata. No. To pokazałem wam mniej więcej to piekło. Czy tam nether, jak tam chcecie. Jak zwał, tak zwał. Okej. Ej. Na pewno. Już jest coraz większa moja ta statua. Jeszcze muszę gdzieś powiększyć z 3 razy i będzie gitara. Wziąłem. Dobra. Okej. Widzicie, już jest całkiem okazała. No dobra. Tu. Czekajcie, jeszcze muszę iść zebrać trzcinę. Chcę już to bardziej jakoś osłonić. Okej, jest. Pszenicy nie potrzebuję, mam jej strasznie dużo. Dwie farmy to jest wystarczająco dla jednej osoby. Okej. Ulepszymy sobie na pewno ten mieczyk. Widzicie, mam to już stół do enhancenia, to mogę się bawić. 7. level, o! Nawet nie widziałem. 7. Nice, ale piąty na razie starczy. O jest. Zmora stawonogów. Trudno. Niech będzie. Chociaż ładnie się błyszczy. Never mind. O! Co on tu robi? Co on tu robił? Oho, nieźle. Okej, tutaj. Jeszcze mam 14 diamentów. Kapelutek. A reszta tutaj. Ciach, ciach, ciach. Jakiegoś pieska trzeba będzie znaleźć chyba. A, od razu zrobimy raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Mamy. Nic nie potrzebuję. Dobra, tyle. To teraz idziemy tu. Okej.
Tak jak mówiłem, coś trzeba było tu zrobić. To już wiem co. Raz. Zrobimy sobie tutaj śmietnik. Ciach, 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 ciach. To. Oj. No dobrze. Ale to tak to nie tego widać. Tu zbić. Okej. To z tyłu też. O. Dobra. Jednak będę musiał tutaj zbić tego wełniastego. Może tak zrobię, jak to wygląda. Albo. Tak. No, tak może być jeszcze. Jakoś w miarę. Tylko tam jeszcze wełnę zbiję tu. O tak. Tak. I tak. Okej. Tak będzie to wyglądało. Teraz nie wiem przypadkiem, czy drewno się nie zjara. Czekajcie, tego jest troszkę niżej jeszcze położymy. Hop, hop. Dobra. Tu. Tu. O, gitarka. Nie, a, trzeba zbić łapką już. I teraz jak dobrze, jak mam nadzieję, że wyjdzie mi to, powinno być myk, myk i mamy już kominek. O nie, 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 nie. Jeszcze to muszę zbić. Jednak to jeszcze muszę zbić tutaj. Jednak Metoda prób i błędów jest najlepsza, jak na życie. Okej. No, już teraz nic. Jesteśmy żaroodporni. I co? To, co wrzucimy tu, powinno się zjarać. No i tak jest. To gitara. Mamy. Mamy co? Oj, dobra, nieważne. Kominek Boży. Jeszcze to, tutaj, tu, tu. Trochę drewna mi brakuje, trzeba będzie iść potem poszukać. 6, okej. No. Okej. Jestem trochę bezpieczny. I wszystko trafię? Trafię. No gitarka. Dobra, mamy świetnie. To chyba tutaj tyle, co mieliśmy zrobić. A, bo czekaj, jeszcze zrobimy półeczki. Chyba mam trochę tej trzciny jeszcze. Zobaczymy. Jest. Wystarczająco. To teraz tutaj. Okej. Trochę będzie. Lepsze coś niż nic. Okej. 7 książek. Czyli muszę dwie półki wyjdą następne. Okej. To potrzebujemy 12 drewna. Dobrze liczę? 12, 6, 6, dobrze. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Gitara. Jedziemy z koksem. O! Jedziemy w górę już z tym. No, dobra, gitara. Tutaj się nic nie zmieniło, tutaj też nic. To wieża, jakoś to wygląda.
No nie wiem, już nagrywam, ale chyba trochę już jest. No, pomyślcie, że to będzie jeszcze dwa razy większe. Coś jak ta. Zobaczymy z moich prosiaczków. Żyją. Są prosiaki, krówcie. Ale jajek, o Boże. A jajka w tych czasach jakie drogie są. Kurczak. Zabiłem kurczaka, chyba to zrobiłem. Dobra, żyję. No nie no, 10 jajek, dwa kurczaki to jest. Mało, mało. Okej, co tutaj jeszcze mogę wam pokazać? Chyba nic, bo to się nic nie zmieniło. Co no, grzyby rosną. Farma tutaj działa. No co, w chatce nic. Nie wiem, po co w ogóle ona jest, ale chyba tak o, tylko dla pizzów. Nic tu się nie zaglądziło? Nie. Dobra. To się cieszę, że to się nic nie dzieje. To też nic nie ma. Dobra. To chyba tyle w tym odcinku. Zakończę tutaj go. Mam nadzieję, że wam się podoba. Łapki w górę, jak się da. Subskrybujcie mój kanał i zapraszam do kolejnych odcinków. Mam zamiar nagrać jedną serię z moimi kolegami. Będzie nas pięciu chyba, albo sześciu. Zrobimy jakąś mapkę survival i mam nadzieję, że spodoba wam się. Będziecie częściej oglądać mój kanał. To tyle. Na razie.